Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Przypominają się słowa świętego Augustyna, że niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Panu. Czasami człowiek musi przejść daleką drogę, żeby wrócić do punktu wyjścia. Robi, mówiąc już, posługując się tym językiem kardiologicznym, robi takiego bypassa, żeby wrócić do tego samego miejsca. Przypomina mi się taka piękna opowieść, którą kiedyś w młodości czytałem, chyba z Bruno Ferrero, o, o złotych oknach, gdzie pewien młodzieniec, żyjąc w domu rodzinnym, gdzieś na wsi, jakoś nie mógł się tam odnaleźć i mówił, ten świat jest tak mnie ogranicza, ja muszę iść daleko do świata, ja się muszę rozwijać. I gdzieś dostał jakieś prorocze, taką proroczą wizję, zapowiedź, że, że szczęście odnajdzie w złotych oknach. I on mówi, ja muszę iść, muszę szukać tych złotych okien. Nie mogę tu z wami siedzieć, moi rodzice. No i rodzice z bólem serca, no, mówią, idź, szukaj tego szczęścia. I są perypetie tego chłopca, który idzie po tym świecie i w tym świecie doświadcza różnej wdzięczności, niewdzięczności, bólu, krzywdy, cierpienia, jak to w każdym życiu. I ciągle jest niespełniony, bo szuka tych złotych okien, których sam nawet nie wie, czy, ki, czym one są. Szuka ich i nie może odnaleźć. Już się boi, że szuka jakiejś iluzji, ale jednak w tej wędrówce, w tym podążaniu okrężną drogą, no, ciągle się uczy czegoś, uczy się życia w relacjach z ludźmi, w tych spotkaniach, w ciężkiej pracy, którą musi tam gdzieś na obczyźnie podejmować. I utrudzony drogą, zmęczony, mówi, że no, trzeba wrócić do domu, że jakoś no, nie przegrał, nie odnalazł te, tych złotych okien. I kiedy wraca do domu, na swoją zabitą dechami wieś, na której nic się nie dzieje, nic nie ma, jest wieczór. Piękny wieczór, zachodzi słońce. I nagle Trudno aż o tym mówić. I nagle w tym za- zachodzące słońce tak pięknie odbija się w szybach jego okien, że te okna są jakby ze złota. I dociera do niego, że, że on całe życie szukał tego, co było tak blisko. I że w naszym życiu też tak czasami bywa, że szczęście jest tak blisko, ale musimy pójść daleką drogą, żeby to zobaczyć. Musimy odejść bardzo daleko, żeby wrócić do punktu wyjścia, żeby wrócić i żeby olśnił nas blask prawdy. I tym największym szczęściem jest to Boże Serce. Jest odwiecznym upragnieniem świata. Bardzo często wśród tych, którzy tego jeszcze nie wiedzą, a już za czymś tęsknią. Jest taka tęsknota, której nie potrafimy nazwać, a która dziś nas woła. Trzeba za nią iść. Nawet gdyby to nas wiele kosztowało, jak tego młodzieńca, który szukał tych złotych okien. Może gdyby się nie ruszył z tego domu, to nigdy by nie olśnił go ten blask. Ale właśnie ta podróż, to zmaganie doprowadziło go do tego szczęścia, że mógł je ujrzeć takim, jakim jest. Najświętsze Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami.